OpenAI wprowadza kolejną nowinkę, kolejną funkcjonalność do swojego flagowego produktu, do czatu G P T, e, czyli DALL-E trzy, ich drugi produkt, można powiedzieć główny, e, który, e, który mocno rozwijają i który jest bezpośrednim konkurentem dla popularnego Midjourney, e, czyli generowanie obrazów e, za pomocą sztucznej inteligencji, e, czyli coś równie gorącego jak e, ta pomoc e, czatu i, i tutaj sztucznej inteligencji w czacie G P T. Tak samo generowanie obrazów e, jest czymś, gdzie, gdzie widzimy bardzo mocną ewolucję, a wręcz nawet rewolucję. I myślę, że DALL-E e, nie tylko będzie ewolucją, to jest, to jest mocna rewolucja i przede wszystkim e, mocne rzucenie rękawicy do mm, Midjourney czy innych generatorów e, obrazów A I. E, ale dlaczego, to za chwilę. Tymczasem e, z tej strony Paweł Soczewski. E, dzięki wielkie za oglądanie dzisiaj. E, jeśli czujecie, że e, mój materiał jest e, wartościowy i merytoryczny dla Was, bardzo proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, e, komentarza e, czy łapki w dół. Wszystkie reakcje bardzo mile widziane i za wszystkie bardzo e, dziękuję. Wracając do, do komputera i do tego, co widzimy, czyli DALL-E trzy, kolejna iteracja generatora A I od e, OpenAI, czyli twórców e, czatu G P T przede wszystkim i właśnie DALL-E, DALL-E, e, czyli, czyli kolejna, kolejna nowa rzecz, e, coś, co wprowadza mocną rewolucję i coś, co już teraz możemy zobaczyć. E, jeszcze niestety nie mamy możliwości, żeby przetestować DALL-E. Co prawda s-, jest sposób, żebyśmy mogli przetestować, mm, wykorzystując przeglądarkę Bing i ich model A I. Microsoft daje nam możliwość, żeby tam już przetestować silnik DALL-E trzy. E, niestety nie we wszystkich kontach jest to możliwe i nie za każdym razem to zadziała, więc, e, możecie spróbować i zobaczyć, e, czy, czy na przykład DALL-E zadziała mm, i, i co, co można już teraz zrobić, e, nową generacją generatora obrazków. E, ale przechodząc do niuansów i do szczegółów, co da nam trzecia generacja e, DALL-E, e, no przede wszystkim lepszą jakość i poziom, który myślę, że jest spokojnie porównywalny z Midjourney, a nawet w niektórych, mm, myślę, aspektach jeszcze lepszy. E, to, co już się chwalą, e, osoby, które mają testy i które testują, mm, właśnie DALL-E trzy, no pokazuje świetne rezultaty i w wielu, mm, tutaj konkretnych przypadkach, e, DALL-E góruje nad Midjourney, e, co jest bardzo obiecujące i myślę, że jeśli trafi do nas gotowy produkt, to będzie działać, e, jeszcze lepiej.
Już od razu na początku widzimy rzecz ciekawą i coś, co tak naprawdę sztuczna inteligencja ma duże problemy i to jest chyba rzecz, z którą najbardziej teraz walczą i chcą zaadresować ten problem, czyli kwestia tworzenia napisów i widzimy, że, że DALL-E trzy radzi sobie z tym bardzo dobrze i widzimy na dole opis, gdzie, gdzie jest konkretnie napisane, co chcemy, żeby było właśnie napisane i rzeczywiście ten opis dostajemy. Jeśli tak to rzeczywiście będzie działać w finalnym produkcie, no to to, to już świadczy, że, że jesteśmy znowu, w, będziemy widzieć rewolucję. To jest wielki krok naprzód. Kolejne rzeczy, które, które tutaj widzimy, które nam OpenAI pokazuje, co będzie mogło DALL-E tworzyć, może robić wrażenie. Dalej mamy informacje pokazane właśnie, jak szczegółowe obrazy, jak wszystkie informacje, które, które zawieramy w naszym prompcie, żeby stworzyć obraz, są wytwarzane i rzeczywiście te wszystkie informacje, które, które są zawarte w prompcie, one są przetwarzane i one są rzeczywiście generowane. No, możemy zauważyć, że jakość jest naprawdę ciekawa, a tutaj widzimy fajne porównanie pomiędzy DALL-E trzy a DALL-E dwa i, i widzimy, co przy tym samym prompcie stworzyło DALL-E dwa, a co stworzyło DALL-E trzy. No widać, że to jest mocny skok, poziom Midjourney zdecydowanie i najlepszych generatorów A I i to już pokazuje, że jesteśmy naprawdę u progu kolejnego, kolejnego mocnego skoku. A co najlepsze i co najważniejsze, no to ta informacja tutaj, że DALL-E trzy będzie wbudowany natywnie do czatu G P T i po prostu będziemy mogli korzystać z DALL-E trzy wprost z czatu G P T. A jeszcze lepsza kwestia, że wszyscy abon-, abonenci czatu G P T Plus będą mieli dostęp do DALL-E trzy, czyli nie będziemy musieli kupować kolejnego abonamentu do na przykład do Midjourney, żeby korzystać z zaawansowanego generatora obrazu, bo teraz kupując jeden abonament ChatGPT Plus będzie mieć dostęp do czatu G P T cztery i też do DALL-E, co jest, myślę, świetną okazją i, i świetnym, świetną wiadomością. I to może być bardzo duży game changer. Widzimy tutaj przykład, widzimy film, jak będzie działać w praktyce to DALL-E. To też jest kwestia tej zmiany i myślę dodatku I, i przyszłych też zmian nie tylko czatu G P T w kontekście DALL-E, ale też tej multimodalności i tego, co też już osoby mające dostęp testują, czyli to, że ChatGPT będzie mógł patrzeć, słychać, słuchać i, i, i widzieć też i będziemy mogli mu wysyłać obrazy, prosić, żeby, żeby właśnie analizował powiedzmy kolejne zmysły i dodaje do, i OpenAI dodaje kolejną, kolejną mocną rzecz i usprawnia bardzo mocno ChatGPT, czyli połączenie tej multimodalności i tych, tych powiedzmy zmysłów plus DALL-E, no szykuje się naprawdę wielką, wielką rewolucją. Ja już nie mogę się doczekać, jak te wszystkie zmiany wprowadzą i dodadzą ciekawych rzeczy w sztucznej inteligencji i znowu to jest napędzanie konkurencji, rzucanie rękawicy innym tutaj rywalom. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, co na to Claude dwa, co przede wszystkim Microsoft czy Facebook ze swoją tutaj sztuczną inteligencją, co oni zrobią. No Microsoft przede wszystkim os- ostatnim dodatkiem, czyli Copilotem, ich, ich a sztuczną inteligencją, która jest natywnie wbudowana do Windowsa, też dosyć mocno namieszał na rynku. Film o tym za, za niedługi czas. Jest, jest to świetny pomocnik i myślę fajnie pokazuje, jak na przyszłość sztuczna inteligencja będzie nam pomagać w codziennym funkcjonowaniu i to po prostu będzie coś zintegrowanego i dopiero wtedy poczujemy tą największą moc, jak będziemy mieć tego pomocnika, który wszystko wie i we wszystkim nam może pomóc w każdych naszych urządzeniach, którymi się otaczamy. Dajcie znać, co sądzicie o DALL-E, może testowaliście DALL-E dwa, co, co sądzicie o tym i czy, czy rzeczywiście też sądzicie, że to będzie rewolucja, czy, czy bardziej ewolucja i jakiś mały, mała rzecz. Z chęcią posłucham waszych opinii, waszych wrażeń. Jak zwykle jedna piosenka do posłuchania, do zrelaksowania się w komentarzu. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam do moich poprzednich filmów, następnych, które się pojawiają codziennie. Do usłyszenia. Dobrego dnia. Hejka.